Gabrysia, ja nie lubię, nie rób tak. Gabrysiu, tak nie można robić. Nie, ej, ja wiem, że ty wiesz, że to jest ty, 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 coś żywego. Idź do taty. Tata, czekaj.
Cześć, pobawmy się. Sprawdź, co potrafię.
Rozmawiaj
Ale, ale, ale uderzenie. Potężne uderzenie. Mam nadzieję, że to będzie sandacz. Mam nadzieję, że to będzie sandacz i to jest sandacz. Piekielne, mocne uderzenie na... Jest to pierwsze branie na klubowego nocnego robaka. I to jest sandacz, bo nie wyskakuje z wody, to dobrze. I kto wie, czy nie unikat, ale w tym miejscu jeszcze unikata nie wyjąłem. Także zobaczymy. Czy tutaj razem unikatowy sandacz siedzi z unikatową trocią, którą dzisiaj z tego miejsca wyjąłem. Dwie sztuki.
Pobaw się ze mną. Naciśnij jakiś przycisk. Pa, pa.
Ale szarpie. To będzie chyba unikatowy sandacz. Tak mi się wydaje, bo to nie sądzę, żeby to był medalowy. I to jest sandacz. Raz się pokazał. I pierwsze branie. I od razu takie piękne uderzenie w drugim rzucie. No zobaczymy. Bo walczy, walczy nieźle. Dobra, idzie. Jest unikat, jest. Jest. Pięknie. Jak z tymi... Ole, ile expa fajnie dał. Jak z modyfikatorami? O, jest no nieźle, także jest, jest unikacik. Pierwsze branie na nową przynętę klubową, świecący się robaczek, dwanaście i pół centymetra i ładny, unikatowy sandacz amerykański. Pięknie.